Co Cię czeka przez następne 24 godziny? Najpierw zobaczę, jaka energia Cię prowadzi, a potem co może się wydarzyć. Jest już numer anielski dla Ciebie na ten czas. 510, rebelia. Czyli to jest czas, to jest dzień, w którym czujesz się trochę jak rebeliant, czas postawić granice, czas myśleć poza schematem, zrobić coś nietypowego. To jest dobry dzień, to są dobre 24 godziny na to. No to zobaczmy, o co chodzi, w jakich tematach. Dosyć sporo kart tutaj się pokazało. Jeszcze ta czwarta spod spodu też wychodziła. Także może być to kilka tematów. Odrodzenie, coś z przeszłości powróci. Wiele osób może spotkać kogoś albo jakiś temat powróci właśnie po to, żeby postawić granice, powiedzieć nie i odrodzić się w nowej energii. To może być ktoś z przeszłości, kto był o ciebie zazdrosny w jakiś sposób, czy to miłośnie, czy o to, kim jesteś, co robisz, co osiągasz, więc tutaj sprawy z takimi osobami, też stawianie granic właśnie w relacjach, w których jest bardzo dużo zazdrości chorobliwej, tutaj się pokazuje. Załatwisz ważne sprawy właśnie w ten sposób, kiedy postawisz na swoim, trochę tupniesz nogą, oczywiście nie chaotycznie w złości, jak na przykład małe dziecko. Chodzi tutaj o takie postawienie granicy w pewności siebie, tak? Nadchodzi miłość, słuchajcie, można spotkać też miłość dzisiaj w te 24 godziny, nieważne kiedy to oglądasz, bo to jest film bezterminowy, więc też warto mieć oczy, uszy, serce otwarte, jeśli to jest Twoje marzenie. Jeśli chcesz się dowiedzieć, kiedy spotkasz miłość, dokładnie, czy teraz, czy później, to zobacz moje czytanie, wybierz kartę, link jest tutaj na ekranie nad tytułem.